Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w sto dwudziestym trzecim odcinku z G T A pięć Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie sprawdzimy teorię o tym, co się stanie, jeżeli wrócimy do banku z prologu. A dokładniej zależy nam na efekcie takim, żeby goniła nas policja. Ale zobaczymy, czy taki efekt uda nam się uzyskać. Jeżeli nie taki, to zobaczymy, czy cokolwiek się wydarzy, ale to tyle, jeżeli chodzi o samą teorię, a teraz zapraszam was do dalszego oglądania. Zanim jednak przejdziemy do sprawdzania naszej aktualnej teorii, to chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem, a w komentarzach możecie pisać, jakie legendy bądź teorie chcielibyście, żebym sprawdził w tej serii. Również przypominam, że cel na ten rok to sto tysięcy subskrypcji i jedynie z waszą pomocą uda mi się ten cel zrealizować. Więc jeżeli ty jeszcze nie subskrybujesz, to fajnie by było, jakbyś zasubskrybował bądź zasubskrybowała. To jest dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania, a także pomaga to w realizacji celu. Ale to tyle, jeżeli chodzi o te ogłoszenia, a teraz przechodzimy do sprawdzania naszej dzisiejszej teorii. Jestem już w prologu, ponieważ to od niego zacznę sprawdzanie naszej dzisiejszej teorii, ponieważ do banku możemy wrócić jedynie w dwóch misjach, a dokładniej w prologu, w którym aktualnie jesteśmy, a także w misji, w której to Michael podąża za Trevorem, żeby zatrzymać go przed odkryciem prawdy. Oczywiście do tamtej misji przejdziemy później, na początku wrócimy do banku z powrotem po wykonaniu prologu tak naprawdę, ponieważ będziemy już uciekali z naszą ekipą i wrócimy, zobaczymy, czy coś się stanie, czy policja na przykład dojedzie bądź zacznie nas gonić i to będzie ciekawe. Jeżeli nic się nie uda tutaj, to po prostu przejdę do kolejnej misji dalej. Wchodźcie do środka, ja sobie porozwalam wszystko jak zawsze. Zresztą jeżeli chodzi o prolog, to wszystkie ciekawe filmy macie w karcie, warto zajrzeć, bo naprawdę ich efekty były bardzo, ale to bardzo interesujące. Dobra, ja dzwonię. Michael się ustawił koło drzwi. Nie tak powinien stać, ale dobra, nieważne. To jest naprawdę nieznaczące w tym momencie i tak się odsunął, więc naprawdę nie robi to żadnej różnicy, ale dobra, lecimy bez zbędnego przedłużania. Jak najszybciej do skarbca po pieniądze i będziemy wychodzili zaraz i wykonywali do końca pierwsze etapy prologu. Potem zastanawiam się, jak zrobić, żeby misja się nie zakończyła niepowodzeniem, bądź po prostu zakończyła się przedwcześnie. Myślę, że przeniesiemy naszych kompanów bliżej banku wraz z samochodem, albo po prostu ich usuniemy. To także jest pomysł. Oczywiście strażnik jak zawsze tutaj nam grozi, no ale się go pozbędziemy.
Get a thousand things every day. I seen his
Standardowa procedura.
He's crazy.
Dobra, lecimy. Świetnie. I możemy lecieć dalej.
You didn't have to do that.
Brady jest z nami, więc świetnie.
Grieving later. You got that
Możemy zebrać pistolet, chociaż niepotrzebny nam, bo mamy broni tyle, ile chcemy. Tak naprawdę mogę sobie dać każdą broń, ale nie będziemy cudowali, bo chcemy zrobić to jak najszybciej. Dobra, Brad, leć, podkładaj ładunek.
Wszystko jak zawsze. Pośpiesz się trochę. Niestety tego pominąć się nie da, ale chcę zrobić wszystko zgodnie z tym, jak jest w teorii, żebyście nie myśleli, że coś jest ustawiane, bądź kogoś respię, albo nie wiem, pościg sobie dodaję. Dlatego lecimy to bez cięć, ale dobra, przyjechali do nas policjanci. No jeszcze żyje? Nie, nie żyje, więc bez problemu. O, niedobrze przeładowanie. Chciałem ich zabić wszystkich w samochodzie, ale udało się. Świetnie, lecimy z nimi. Te siedem lat grania w G T A, no naprawdę widać efekty. Widać, widać. Dobra, lecimy z nimi. Nikt nie wysiadł, nikt nie wysiadł, bardzo dobrze. Możemy zrobić teraz sobie speedruna, ale nieważne. Po prostu krótka zabawa w prologu, trzeba sobie jakoś urozmaicać ten prolog. Dobra, widzę, że się wywalili. Tamten jeszcze żyje? Nie, już nie żyje. Na pewno, więc lecimy. Dobra, dobra. Mógłbym w sumie jeszcze usunąć samochód, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nie no, nie będę kombinował. Po prostu cofniemy ich. Właściwie przeniesiemy wraz z samochodem. No dobra, wsiadajcie. Wsiadajcie do auta. Tu już nam nikt nie grozi. Oczywiście policja stamtąd powinna jechać, ale jednak dopiero jakbyśmy stracili kierowcę. No ale zobaczymy, jak to będzie teraz. Przenosimy naszą ekipę pod bank. Myślę, że tu mogą stanąć. I teraz szybko przenieść jeszcze nas, czyli Trevora, którym aktualnie jesteśmy. Świetnie. I co? Jesteśmy pod bankiem, wróciliśmy z powrotem. Nie wiem, jak długo mam czekać. Oni sobie stoją. Wygląda to naprawdę ciekawie, ponieważ nigdy tak blisko nie byli w banku, jeżeli chodzi o całą ekipę, bo jednak jest tutaj nawet kierowca. No ale dobra, poczekamy chwilę i zobaczymy, czy coś się stanie, czy w ogóle policja przyjedzie. Tylko nie chcę się za daleko oddalać od nich, bo jednak boję się, że misja zakończy się niepowodzeniem, a tego bym nie chciał. Ale dobra, widzę, że możemy wejść bez problemu do banku z powrotem. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Tutaj się tekstury nie wczytują, to jest ciekawe. To pomieszczenie dalej jest zamknięte. Ale dobra, skarbiec się odnowił, zobaczcie! No ewidentnie coś się zmieniło w tym banku, ale policja nas wciąż nie goni. Skarbiec jest znowu cały. Właściwie drzwi do skarbca, chociaż zraszacze działają przeciwpożarowe, ale nic więcej.
Dobra, tutaj niczego nie mamy. Zobaczmy, czy tu będzie pootwierane. Nie, tu jest zamknięte. Oczywiście w środku zakładników nie ma, bo oni znikają. Kiedyś to sprawdzałem, ale nic więcej się tu nie dzieje. Oczywiście wejść ani wyjść żadnymi innymi drzwiami nie możemy. Nasza ekipa stoi cały czas na zewnątrz. Zastanawiam się nad jedną rzeczą. Co by się stało, jakbyśmy spróbowali wysadzić te drzwi? Dlatego teraz sobie dam wszystkie bronie. Zobaczmy, czy jak podłożymy ładunki, to, to się znowu zniszczy. Dobra, podłóżmy tak z pięć. Zobaczymy. Myślę, że wystarczy. Przynajmniej będzie duże boom. Dobra, Trevor, tu się schowaj. Mamy to i odpalamy. Już widzę, że nic się nie stało. Totalnie nic się nie stało. Drzwi są niewzruszone, a w środku również leci woda. Alarmy są włączone, ale kasa się nie pojawiła ponownie. Nie no, wszystko jest jak powinno. Tak w ogóle wyglądało od środka, bo jednak widzieliśmy to, jak było zniszczone. Ale dobra, lecimy. Czy coś w środku jest? Nie no, w środku niczego nie ma, bo strażnik zginął. W ogóle strażnik wyparował także, jak zakładnicy. Tu jest maska jeszcze Michaela. Okej, nie zniknęła, ale strażnika nie ma, nie ma po nim śladu. Tutaj oczywiście wszystko poniszczone, się nie odnowiło. Ale tam to jest ciekawe, że jednak się odnowiło wszystko. No i co? Nikt nie przyjechał, nikt totalnie się nami nie zainteresował. Dobra, możemy ich odstawić. Jeszcze jedna rzecz. Strażnik w budce. Czy strażnik w budce jest? Również zniknął. Popatrzcie, nie ma go. Oddaliliśmy się. A nie, jednak tu jest, tylko leży. Okej. Tego się nie spodziewałem, że on będzie leżał na ziemi. On zawsze siedział na tym krześle. A jednak teraz leży, więc on nie zniknął. Tamten tylko wyparował. Z prologiem niestety się nie udało, ale jesteśmy z powrotem w North Yankton, a dokładniej jesteśmy w kolejnej misji. Jest to misja o nazwie Koniec Wojennej Ścieżki. Jest to kluczowa misja dla fabuły, kilka lat po prologu, ale zobaczcie, że jesteśmy koło banku i chyba jest również włączony alarm. To jest ciekawe, no ale dobra, zobaczymy, czy w tej misji będziemy mogli potwierdzić naszą teorię, czy jednak obalić. Więc spróbujmy najpierw dojechać do samego banku. I już widziałem tą informację, że opuszczamy drogę i mamy wrócić na odpowiednią trasę. I niestety misja zakończyła się, misja nieudana, Michaelowi nie udało się dotrzeć na cmentarz. No ale dobra, my się nie poddajemy, spróbujmy innego sposobu. Nie wiem, może map editorem przeniosę nas samych wraz z samochodem. Dobra, Michael, nie odjeżdżaj. No i widzę, że to się nie uda, tak? Więc musimy to zrobić inaczej. W ogóle Michael się z powrotem przeteleportował, to jest ciekawe, ale dobra. Spróbujmy może teraz usunąć nasz samochód. Pytanie, czy mogę z niego wysiąść? Wydaje mi się, że możemy. Chociaż nie wiem. Tak, dokładnie, możemy, ale musimy wrócić do tego auta, więc skopiujmy sobie je. Wow. Tylko pytanie teraz, które auto jest nasze?
To jest auto z misji, więc je usuńmy. Świetnie. I mamy teraz to skopiowane, więc na spokojnie możemy teraz go używać. Dokładnie tak. I miejmy nadzieję, że misja nie wykryje naszej manipulacji i nie zakończy się. W ogóle to auto jest trochę zbagowane, tak mi się wydaje. No zobaczcie, chyba że się wygięło i dlatego. Ale dobra, jedziemy. Wracamy z powrotem pod bank. Michael, już nie Townley, Michael DeSanta wraca pod bank. I zobaczcie, że znowu nam się wyświetliło informacja na dole. Wróć na drogę do cmentarza w Ludendorfie. Ale dobra, jesteśmy pod bankiem i teraz pytanie, czy będziemy mogli wejść do środka, czy się interior wczytał. Tu jest naprawdę ślisko, nie ma żadnych ciężarówek opancerzonych, nie ma nic totalnie. Ale wygląda na to, że środek się załadował, bo mamy na minimapie. Zobaczmy, czy jest strażnik. Niczego nie widzę, ani nikogo. Widzę, że budka jest cała. Nie ma śladu krwi. Michael wygląda naprawdę przerażająco. Tu wszystko działa. Tak jakby normalnie bank funkcjonował. No w sumie jest kilka lat po napadzie, więc na spokojnie mógłby funkcjonować i dalej działać. No ale dobra, chodźmy teraz z powrotem i zobaczmy, czy możemy wejść do środka. Niestety nie możemy. Dobra, spróbujmy usunąć te drzwi. Niestety także nie możemy. No dobra, wlećmy do środka i zobaczcie, że interior się nie wczytał, chociaż mamy go na minimapie. Zresztą pokażę wam teraz. Mamy normalnie środek pokazany, a i tak nie możemy wejść do środka. No dobra, frontowymi drzwiami także nie wejdziemy. Pytanie, czy ten interior jest niewidoczny? Nie, no nie jest niewidoczny. Po prostu go nie ma. No wygląda to ciekawie, ale zobaczcie, że alarm jest naprawdę włączony. Ciekawe jest być tutaj po takim czasie, niestety, ale nie możemy wejść do środka. Policja również nie przyjeżdża, a stałem tutaj naprawdę długo, chodziłem dookoła i nic się nie stało. Po prostu misja myśli, że dalej jesteśmy na drodze. Zresztą zobaczcie, że nie pokazuje nam trasy tutaj i niestety nic więcej nie możemy tu sprawdzić, więc mi nie pozostaje nic jak powiedzieć, że ta teoria jest po prostu obalona. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować. Również zapraszam Was do filmów o podobnej tematyce, a póki co to by było na tyle. Na razie i cześć!